Każda choroba przede wszystkim zaczyna się od jelit.
Zaczyna się od jelit, zaczyna się w układzie trawiennym.
Mhm.
Jeżeli mikrobiota jest, jest niewłaściwa, jest zakwaszona, bo się przejadamy mięsem, słodyczami, serami, e, glutenem, tak? Co robi gluten? Glue po angielsku oznacza klej, a co robi klej?
Klej. Mhm.
Zakleja.
Kleja.
Jeżeli mamy zaklejone jelita, to tak zobrazuję. To jest taka trawka, te kosmki jelitowe w naszych jelitach to jest taka trawka na łące, która pod wpływem wiatru faluje. Wyobraża Pani sobie to, prawda?
Mhm, mhm.
Ja często chodzę na, na spacery, więc widzę to niejednokrotnie i...
Też mieszkam na wsi.
O, dobra. No i ta, ta trawka falująca wychwytuje z naszego organizmu te wszystkie mikro, makroelementy, witaminki i tak dalej. Jeżeli my zjadamy niewłaściwe pożywienie, jeżeli mamy zaklejone jelita, to nasze, nasze organy są mega głodne. One są naprawdę w fatalnym stanie. I od tego, jeżeli ten stan jest permanentny, przeciąga się długo, to niestety y, zaczynają się choroby.